Mniejsza klatka S I wykonana ze sklejki, idealna do ćwiczeń integracji sensorycznej. System można rozbudować poprzez dodanie elementów wiszących, takich jak huśtawki terapeutyczne w kształcie litery T lub platformy. Wyposażona jest w wiele przedmiotów sprzyjających rozwojowi zdolności motorycznych. Suche baseny w stonowanej tkaninie poliestrowej wypełnione pianką oraz piłkami w nowoczesnych zestawieniach kolorystycznych. Dodatkowe akcesoria to schody ze zjeżdżalnią oraz listwa świetlna L E D. Czarno-biała poducha z podusiami stymulują i angażują zmysł dotyku i wzroku. Popularne modele piankowe, takie jak Novamus, w odświeżonych konfiguracjach kolorystycznych pasujących do współczesnego środowiska dziecięcego. Solidne i przemyślane pomoce terapeutyczne są niezbędne w pomieszczeniach przeznaczonych do zaspokojenia specjalnych potrzeb edukacyjnych. Platformy rolkowe pomocne podczas różnych zajęć terapeutycznych.